Wydarzenie i tu będzie o nim jakaś pszczoła do nas przyleciała, ale też się wybiera na Dni Mielca, także widzicie Państwo, każdy chce nas odwiedzić.
Też się wybiera na Dni Mielca, poleciała dalej.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób.
Dzień dobry Mielec, hej Mielec, za moimi plecami scena Dni Mielca z Eska Music Tour 2025, a ze mną dyrektor Samorządowego Centrum Kultury Damian Małek. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam, panie redaktorze.
Cześć Damian. <laughs> No przecież, cześć się znamy.
Cześć, cześć, cześć Przemku, witam.
Panie dyrektorze, dlaczego tutaj warto się stawić w sobotę i niedzielę?
Powodów jest wiele, ale to, o czym mówimy głośno i mówimy wszyscy, będzie to największa, najgłośniejsza i najgorętsza impreza w całym regionie. A chyba nie ma lepszego okresu, żeby zakończyć wakacje właśnie w ten sposób, jak przybyć tutaj na Dni Mielca w ramach Eska Tour.
Dlaczego jesteśmy w tym miejscu i dlaczego mówię o scenie na początku? Bo mamy zupełnie inny układ tego placu. Błonia zostały przestawione i to będzie pierwsze zaskoczenie dla wchodzących. Scena w innym miejscu.
Na pewno będzie to zaskoczenie, gdyż przyzwyczailiśmy się, że zawsze scena znajdowała się na terenie płotu basenów odkrytych. Jednak ubiegły rok pokazał nam, że każdy metr kwadratowy jest potrzebny, dlatego po konsultacjach z Radiem Eska doszliśmy do wniosku, że przeniesienie sceny właśnie tutaj, nieco dalej, ale w inne miejsce, daje nam możliwość uzyskania jeszcze większej ilości placu dla publiczności, która na pewno dzięki zaproszonym gwiazdom dopisze licznie.
No właśnie, bo mamy teraz tak, dużo większy plac dla publiczności. Możemy powiedzieć, bo byliśmy, że większy teren niż w Rzeszowie, gdzie to się odbywało tydzień temu. Mamy w innym miejscu gastronomię. Zmieniło się też popularne bardzo w trakcie Dni Mielca Wesołe Miasteczko.
Dokładnie tak. Tydzień temu podobna impreza w ramach Eska Tour odbywała się na Podpromiu w Rzeszowie. Specjalnie pojechaliśmy tam zobaczyć, jak to wygląda i pomimo, że Rzeszów jest stolicą Podkarpacia i miastem dużo większym, parking Podpromia jest dużo mniejszy niż Błonia i dużo mniej było zaoferowane. Także tu w Mielcu naprawdę szykuje się to z dużo większym rozmachem, dużo większa strefa gastronomiczna, mnóstwo wystawców od słodkości po słone przekąski, także będzie coś do wypicia. Ponadto Wesołe Miasteczko, które po raz pierwszy prezentuje się w naszym regionie, jest to tak naprawdę dwóch kontrahentów z Polski i z Czech, którzy przygotowali dwie lub trzy, z tego co kojarzę, atrakcje, które są rzadko dostępne na terenie Europy, jeśli chodzi o obwoźne miasteczka.
No dobrze, najważniejsze będzie to, co na scenie. TD, Paktofonika, Natalia Nykiel, Lady Pank. Na które z tej czwórki artystów pan dyrektor czeka najbardziej?
Zależy, pod jakim kątem spoglądać, ponieważ tak, no, zarówno Paktofonika i Tede to moja młodość. Lady Pank to znowu młodość moich braci, którzy wpajali mi tą muzykę od małego Damiana. Natalia Nykiel to znowu bardzo ciekawa propozycja dla młodszego pokolenia i tutaj moja córka wskazała mi jej utwory, także myślę, że dzięki takiemu repertuarowi będziemy mieć rozpiętość zarówno dla tych nieco młodszych, jak i tych dorosłych miłośników tego rodzaju wydarzeń.
Jeśli mówimy o tych nieco młodszych i dorosłych, to mamy też takie spektrum, rozpięcie, takie spektrum lokalnych twórców, bo mamy młode zespoły, praktycznie debiutujące na tak dużej estradzie, ale mamy też dojrzały zespół Rzeszowiacy w niecodziennej wersji.
Dokładnie. Nie patrzmy może na dni, ale jeśli chcemy popatrzeć na dojrzałość zespołów, będziemy w niedzielę gościć zespół Error 404. On tak naprawdę powstał w 2024 roku. Już zdobywa sukcesy na ogólnopolskich festiwalach. Fajne rockowe brzmienia w wykonaniu czterech młodych ludzi. Liczymy, że jeszcze o tym zespole usłyszymy na arenie międzynarodowej. Z młodych zespołów pojawi się również Feel the Beat. To nasz zespół taneczny z Samorządowego Centrum Kultury, z Domu Kultury, który już kilka lat występuje na scenie, prezentując ciekawe aranżacje zarówno muzyczne, jak i hip-hopowe. Także idealnie wpisuje się w ten sobotni klimat. Poza tym dobrze znane wszystkim wokalistki zespołu Summer Voice. One w sobotę rozpoczną nasze wydarzenie i tu będzie o nim jakaś pszczoła do nas przyleciała, ale też się wybiera na Dni Mielca, także widzicie Państwo, każdy chce nas odwiedzić, ale wracając do zespołu Summer Voice, na pewno dobrze kojarzycie te młode wokalistki prowadzone przez Małgorzatę Pazdro.
Też się wybiera na Dni Mielca, poleciała dalej.
One zaprezentują się w sobotę na naszej scenie. Po nich też pojawi się lokalny raper. Mało kto wie, że Mielec może się poszczycić twórcami tego rodzaju. To będzie Paweł Haptaś Pablo, w branży lokalnej tutaj hip-hopowej już dobrze znany. A mamy nadzieję, że dzięki tego rodzaju występom właśnie przy dużej publiczności te nasze lokalne gwiazdy, które promujemy, osiągną sukces na arenie ogólnopolskiej. No i wspomniani tutaj Rzeszowiacy, to wiemy, że perła w koronie, jeśli chodzi o lokalne zespoły ludowe, ale nie tylko. Znowu zaprezentują się, znowu, tak to zabrzmiało, ale będziemy mieć wielką przyjemność oglądać ich w rockowej odsłonie. Znowu łączą coś, co teoretycznie nie da się połączyć. Folklor, muzyka rockowa. Będzie to niezwykle ciekawe widowisko, także zapraszamy tutaj, aby od samego początku oglądać również tych naszych lokalnych artystów.
Musimy dodać, że Rzeszowiacy byli i są zespołem Formacją, która dotychczas najliczniej wypełniła halę sportową podczas koncertów w nowej hali sportowej, dlatego duża scena, estrada, wersja rockowa, brzmi to bardzo, bardzo ciekawie i pewnie chętnych nie braknie. Czyli co, zapraszamy sobota, niedziela od mniej więcej 18.
Tak, dokładnie od godziny 18. Ja mam tylko dla Państwa mały komunikat organizacyjny, ponieważ to, co mówiliśmy na początku, przenieśliśmy scenę. Zachęcamy, aby na Dni Mielca przychodzić od strony ulicy Kusocińskiego, Jagiellończyka i Padykuły. Będą to dużo szersze ciągi piesze niż ten od ulicy Solskiego, bo tu też musimy uwzględnić, że w niedzielę wielkie piłkarskie święto u nas, ale tutaj po konsultacjach z klubem ustaliliśmy wszystko tak, że zarówno kibice, jak i uczestnicy Dni Mielca będą zadowoleni, a nawet program jest ułożony tak, że będą mogli uczestniczyć w obu tych wydarzeniach.
Czyli co, Damian, zapraszamy sobotę, niedzielę w hejmielec.pl. Ta mapa, te instrukcje, te wszystkie informacje bieżące się pojawiają, a ja też zachęcam do interakcji z nami i oczywiście z Radiem Eska, które też będzie obecne przez cały weekend, żebyśmy wspólnie przygotowali sentymentalną, radosną, pozytywną relację z tych wydarzeń weekendowych.
Serdecznie zapraszamy. Wakacje się kończą, ale dobra, pozytywna energia dzięki temu wydarzeniu na pewno zostanie z nami przez cały rok szkolny.
A jak widzicie, pogoda jest idealna.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób. Masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą? Zadzwoń lub napisz. Szukaj Hej Mielec też w mediach społecznościowych.